Siema, jest na kolejnym odcinku, zamykamy stajnię, jak zawsze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jedna, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście kółek. Cyka tu się, yy, tuptusie. Damy sianka, jak zawsze. O, tu nie mają. A łosę tu gdzieś jest. No, jest. Małe klysie, jak się mają, samiczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jest. Sześć tu jest ich. Niezładne mysiaty. Tu, jest, tu zostały samicki rozdzielone. Nie wiem, czy tu są samce, samice. No ale pójdą na do zamrażalki. O, chyba że zostawię ją do samicy. Może zostawię ją do samicy. Dobra. Tu mają. Tu mają. O, tu sobie przyjdziemy. I zostały tu dane ugły. Ruda z czarną. Dwie i dwie czarne. No, no tak się chowa, no. No chcemy hodowlę to zlikwidować do tej jednej klatki, no. Za bardzo z tą kliczyną nie ma co robić. Ludzi nie ma za bardzo do kupna. Na razie, więc... A pohodowałby co innego. Takiego bycka by kupił. Bo, bo z tego taki pożytek jest, ale... Wy tu macie, macie. Weźmiemy sobie wytłaczankę na jajeczka, pozbieramy.
Jeszcze inne jajecka kurka wezmę. Raz, dwa. Tam jest coś? Jest tam jajko. Jak kury łowiec jedzą? <laughs> Co się burzysz? Tu mamy dwa jajeczka. Tu mamy kolejne jajeczko. A tutaj dyt kolczasty na owiec i na pszenżyto zakupiony. Już owiec ogrodziłem, jeszcze pszenżyto muszę. No i będzie gitarowo. O! Co się stało? Są kolejne dwa. Nie ma tam gniazda? Nie ma. Ale zimne. U nas zima. Na minusie. Było w nocy, ale niedużo, ale jojka jak lód. Może nie zamarzły. Dzisiaj zapomniałem zabrać. Jeszcze jedno gniazdo. No. Jest dziesięć. Ja jajka kacze też sprzedaję. <laughs> Znalazł się kupiec. I kupuje. Więc interesik na jajeczkach jest. Dobra, dziesięć jajek. Dobra, na razie, mam nadzieję, że do następnego odcinka.